Widzowie, dlaczego dostaję banicję? Miauśniak, TNTina, Midas i Sky to bossowie, których będziemy udawać w dzisiejszym odcinku. Ostatnio nie pokazałem zwycięzcy, więc tutaj macie dwóch zwycięzców poprzedniego i konkursu z ostatniego odcinka, a z racji tego, że zostało 15 dni do sezonu, to co odcinek rozdajemy karnet bojowy na sezon 6. Strzelacie łapkę w górę, komentarz z ceną filmów i subskrypcję z dzwoneczkiem oraz wpisujecie kod rogalik95 do sklepu Fortnite, a jeżeli będzie tutaj 15 tysięcy łapek, to wrzucam wam szybko odcinek z udawania, że mam sezon 6 w Fortnite, a jest naprawdę spoko. Miłego oglądania i miłego dnia dla wszystkich. Dobra, pierwszy boss, kitek, oczywiście na koci kącik lecimy, bo to jest najważniejsza miejscówka tego kitka, ale chyba nie dolecę, więc no. Leci jakiś ziomek, Mandalorian, ale dobra, to nieistotne. Dobra, mamy pierwszego przeciwnika, I'm the boss, I'm the boss! Gościu, I'm the boss, you know? Stawił mi w ogóle tyle HP, Jezunciu. Jeszcze ktoś tu przyleciał na moją miejscówkę? Potki i lecimy w niego. Dostał troszeczkę, biegniemy w niego. To jest. Chodzę. Zero ma HP. Dobra, mamy go, mamy go, let's go. Boże, jaką on ma pompę kozacką. Zorientowałem się, że będę musiał wyeliminować swojego kida. Nie, dlaczego? Miejmy nadzieję, że ktoś tu jeszcze na tym kocim kąciku został. I lecimy, lecimy dur. Dajmy emotkę i zobaczmy, jak ktoś przyjdzie, czy cokolwiek się stanie. Kurde, ktoś zniszczył tam kamień, albo mi się wydaje. Jest ziomek, widzę go, okej. O co tu chodzi? On niszczy sobie macy, totalnie mnie nie widzi. Odmienia sobie jakieś bronie, ma snajperkę. Ej, to był ten snajper, który... Co on robi? On mnie nie widzi, czy co jest? Co on robi? Czemu ty to wybuchłeś? Co jest z tobą? Ej, dobra, albo chłop to robi specjalnie, albo nie wiem, o co chodzi. Czy on mnie totalnie nie widzi? Czy on myśli, że ja jestem AFK, czy co jest? Wszedł sobie do budynku, zeskoczył. <laughs> Zostawia mnie. Czy on myśli, że ten kitek jest tutaj? Czy co? <laughs> Ej, on pomylił chyba kitków, faktycznie. Ja się za nim obracam, ale nic się totalnie nie dzieje. Zróbmy tutaj taką scenerię, zróbmy tutaj taką scenerię. Żeby on się skapnął, że to jestem... Kurde, nie wchodź tu, nie wchodź tu, nie wchodź tu, nie wchodź tu. Dobra, zrobiłem mu scenerię, powinien to słyszeć. Jest, jest. Widzi mnie. <laughs> O co mu chodzi? Oh no, no, no. <laughs> Akcja, ale że on wie, że my film kręcimy, co jest? Nie! Nie, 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 odejdź, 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 odejdź. On będzie chciał mnie bić? Czekajcie, pomachamy mu kilofem. Nie, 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 nie. Pomachajmy mu kilofem. Jakiś na podsłuch. Pomachajmy mu kilofem. Dobra, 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 dobra. Dobra, jest git! Kurde, chyba 40 próba dzisiaj i nareszcie jest coś git. Ja mu dam pompę, czekajcie, ja mu dam pompę. Zobacz, pompa. O, jest charge! Dał mi charge'a, dobra, jesteśmy teraz kitkiem botem normalnie z tego. Normalnie z sezonu. Pokczap, mamy 100 na 100 kewa i lecimy z nim, lecimy z nim. Ktoś tu jedzie samochodem, jedzie samochodem ktoś. Dobra, gościu, ja jestem kitkiem botem, ja się niczego nie boję. Ja się niczego nie boję, czaisz to? Dostał troszeczkę. Biegniemy do strefy, zone, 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 zone. Czy on zabił tego ziomka, czy mi się zdaje? A, dobra, to jest ten chłop, to jest ten chłop, dawaj. Mam nadzieję, że jest paliwo w tym aucie. Gościu, I'm the boss. I'm the boss, nie możesz mnie zabić, czaisz? Chyba nie wyjedziemy z tej strefy, coś mi się wydaje z ziomeczkiem naszym. O nie, dostaniemy damage. Dobra, wyjechaliśmy ze strefy, mam 30 HP, Jezu. <laughs> Żeby tak jedziemy sobie elegancko jak parka. On wie w ogóle, że ja tu jestem? Nie, on strzela do Mando, a nie, tam jest chłop. On strzela do chłopa. On podjeżdża sobie chłopa, więc ja sobie idę troszeczkę na prawo.
Nie, dostaję od jakiegoś innego typa z tyłu. Muszę uciekać stąd. Uciekam, tam jest jakiś ziomek jeszcze, który też chce do mnie strzelać prawdopodobnie. Nie, zostawiłem swojego przyjaciela. Halo, przyjacielu. Mam jeszcze 80 maców, czy mi się uda uciec, czy nie? Dobra, czy mój ziomek już przeżył? O, jest! Strzelił do mnie, ale skapnął się, dobra, dał mi leczenie. Mam potki, byczku, mam. A dużego nie mam, dobra, dobra, dużego nie mam. Uciekajmy stąd, byku, bo jest problem, wiesz? Jest... O nie, o nie! Usunięto cię z gry za współpracę z wrogiem. Pamiętaj, w Fortnite musisz grać fair. You have been kicked for teaming. Please remember to play fair in Fortnite. Ale ja gram fair, przecież ja do nikogo nie strzelałem. Epic Games, oh come on! Co jest grane? Widzowie, dlaczego dostaję banicję? Dobra, słuchajcie, jesteśmy teraz TNT-ną. W tym razem plan jest taki, że stoimy po prostu na środku. TNT-na to babeczka, która po prostu <laughs> rzucała jakieś bomby, a że Fortyli już nie ma, bo jest pusta. Biblet hump troszeczkę, widzowie. No to musieliśmy sobie stworzyć <laughs> własne kanistry z benzyną. Używamy cały czas emotki tej, żeby się zmieniła i ktoś akurat już jedzie, więc jest przypał. Aha, dobra, on nie jedzie, dobra, więc używamy emotki i czekamy, jak ktoś zareaguje na TNT-nę po prostu. A jedzie jakiś ej, jak on przejedzie te kanistry, to co będzie? Nie przejechał. Groot! Siema, Groot! You are Groot? Are you Groot? Co on robi?
Ja jestem Groot.
Ja jestem Groot, on powiedział, co jest? A ja TNT na byku. <laughs> Serio to tak działa? Co się z tobą dzieje? On ma kanister też. Dorzucił mi. <laughs> Fuck, jump. Co się dzieje? I Tira udaje, co jest? Ja jestem TNT na byczku. Ja jestem TNT na. Ej, on mnie zostawia, halo. On wjechał do Tira. Nie, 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 nie. O, tam ktoś jest. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Może tamta osoba też do nas przyjdzie. Zoa, tam jest typ, on będzie chciał nas zabić. On tam popłynął. Czy on tutaj będzie chciał do nas wypłynąć? Czy jak to jest? Co ty robisz? Nie denerwuj się. Nie denerwuj się, stary. Nie! Uspokój się, nie, odpalił ten! Ale, no nie, idę go zabić, idę go zabić. Dlaczego ty tak zrobiłeś? Wyrzucił mnie impulsem, czekajcie, ja muszę wejść na górę po prostu tamtędy. O, jest tam Groot! Co ten Groot robi? <laughs> Nie, Groot jest szefem totalnym. Ej, ja mam nadzieję, że ja nie dostanę drugiego bana, bo nie wiem, jak to się skończy, czy on mnie kiknie drugi raz, to ja dostanę bana? O, jest Groot i brawo bije. No i co, Groot, zrobiłeś? Co, Groot, zrobiłeś? Ten Groot to jakiś zwyrol jest, widzowie. Panie Groot, co się z tobą dzieje? Dobra, słuchajcie, teraz zmieniamy plan. Teraz będziemy chcieli po prostu dotrwać do ostatniego zawodnika na mapie, który będzie, i po prostu strollować go, żeby z nami połaził, żeby rozwiązać zagadkę Midasa, którą mam dla niego przygotowaną. Ale ciekaw jestem, jak ktokolwiek na to zareaguje, więc lecimy po prostu dur. Kupię jeszcze pompę, żeby przekupić tą ostatnią osobę za 600 golda. Boże, gold mi się już kończy, trzeba chyba go zachować na sezon. No i co? Zaraz będziemy próbować przekupić tego ostatniego typka. Dobra, ja piję biga w krzaczku. O dziwo, jest 24 osoby, strefa już się zamyka, więc zobaczymy, może się to udać nawet za pierwszym podejściem, co jest dziwne. Dobra, słuchajcie, zostałem celem, co może delikatnie utrudnić całą sprawę, ale mam zona w ogóle. Czy jak do końca gierki siedzę w boksie? Strefa już dochodzi, słuchajcie, i jest top 13, top 12 już w zasadzie.
No i co? Jakiś 2K900 Sergik zginie, to jakieś napocone lobby, 12 osób zostało. Ja mam dalej zona, więc ja sobie tu po prostu chilluję cały czas. Dobra, tu już zaczynają się dziać jakieś dymy, 8 osób. Ktoś strzela z boom snajperki, a ja siedzę w kołnie jak szef. I co ciekawe, mam kolejny zone, więc jest chyba perfekcyjnie. Dobra, ogólnie są trzy opcje. Tutaj jest jeden NPC, tutaj biega na sadzie jeden, więc tutaj teorii jakby siadła strefa, to moglibyśmy udawać NPC-ta na ostatnim gościu. Ale to by chyba było zbyt piękne, żeby było prawdziwe, nie sądzicie? Dobra, strefa doszła i słuchajcie, tutaj można udawać jeszcze NPC-ta, jakby został ostatni typek, to po prostu chyba bym... Tutaj jest naprawdę, naprawdę zarąbisty spot. Więc nie wiem, mam nadzieję, że tutaj damy radę poudawać NPC-ta, ale nie wiem, co by musiało się stać, żebyśmy po prostu przeżyli do tego momentu i żeby ostatni gościu tutaj był, żeby mógł tu wejść jako ostatni gościu, nie? Ja tutaj czmycham, staram się dojść do zona, dobra, jestem w zonie, ale dobra, jestem w boksie i mam nadzieję, że nikt nie będzie chciał mnie tutaj poskromić. Dobra, słuchajcie, jest top 3, ja jestem poza zonem i let's go, i let's go, i let's go. Ja już tutaj stoję i udaję, ja już tutaj stoję i udaję, czekajcie. O, tu jest chłop, biegnie do mnie, co jest? Chłop na mnie biegnie, chłop na mnie biegnie, ale totalnie nie zwraca na mnie uwagi. O, jest drugi, jest drugi, jest drugi. Myślicie, że ten się otworzy? Oni walczą! Nie! Snajper chciał do mnie strzelić! Nie, muszę się zbudować do góry. Dobra, jestem na HGK, jestem na HGK. I czekajcie, muszę zejść na dół i z powrotem udawać tam bossa. Ej, chłop mnie widzi? Macham ci kilofem, byku. Macham ci kilofem, halo, halo, halo. O, macha, macha, chodź. Chodź, byczku, na dół, będzie zagadka. Zobacz, zagadka. Co to jest za zagadka, mordo? <laughs> Że ty dajesz takie coś? Patrz, byczku, to jest podpowiedź do zagadki. Czy on mi wina oddaje, czy co jest? Czemu on gra na gitarze, byczku, patrz. Jestem Midas. Halo, zobacz, jestem Midas, byku. <laughs> Że on gasi sobie tyłek? Gościu, jestem Midas, ty nie rozumiesz? Ja robię tak. Ej, ja mam nadzieję, że ja nie dostanę tylko bana, nie? Bo to jest niesamowite. Czekaj, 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 byku, ty chcesz 1 na 1? Poczekaj, ja ci pokażę. Nie, wybiłem się do strefy! Wybiłem się do strefy, halo! Podmieniam go, podmieniam go. Ale spocuch. Zginął w strefie! <laughs> Zginął w strefie, let's go! Czyli Midas z ostatnim typkiem udało się. Teraz został ostatni boss chyba Sky.